Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj bardzo ważny odcinek o wybiegniętych warzywach. Dużo osób co roku ma z tym problem, a ostatnio jest to problem bardzo częsty. Nawet ostatnio jak byłem u pewnej osoby, no to pokazała mi swoje wybiegnięte warzywa, no i kiepsko to wyglądało. Co robić w takiej sytuacji? Posłuchajcie. No i temat wybiegniętej rozsady jest bardzo dobrze opisany w mojej książce Planer Warzywnika. Jest to najlepiej oceniana książka o uprawie warzyw. Zapraszam też do zakupu mojej pierwszej książki Jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. Zapraszam na stronę infouprawa.pl i na Allegro. Na początek, czy można uratować wybiegniętą rozsadę? Tak, można. Pytanie tylko, czy jest sens. Może jeszcze teraz warunki pozwalają na to, żeby wysiać nasiona ponownie i przygotować niewybiegniętą rozsadę. Może teraz jest więcej światła, więcej godzin słonecznych i są lepsze warunki. Też należy wspomnieć, że niektóre rozsady warzyw gorzej rosną, gdy uprawiamy je w domu. Tak miała ta osoba z ogórkami gruntowymi. No w domu rozsada udaje się różnie, też może wyjść ok. No ale tam była przy grzejniku ciepłym, no i na oknie nie do końca nasłonecznionym i te ogórki wybiegły. Ja tylko tutaj wspomnę, że z ogórkami robię tak, że sieję rozsadę w tunelu foliowym, bardzo dobrze rozsada wychodzi. No i teraz spójrzcie sobie, stworzyłem profesjonalny rysunek w Paincie, <laughs> objaśniający wszystko, co robić. To jest doniczka. To są dwa pierwsze listki, czyli liścienie. Tak powinno to wyglądać w miarę, czyli roślina ma liścienie niewiele nad ziemią. Teraz przykład, jak to nie powinno wyglądać. Ta łodyga urosła bardzo długa, co jest negatywne dla sadzonki. Nie powinno tak być. Liścienie powinny być niewiele nad ziemią. No ja produkuję większość rozsad właśnie w tunelu foliowym, nawet dyniowate robiłem co roku w nieogrzewanym tunelu foliowym i świetnie rozsada wychodziła. No ale nawet czasami tam się zdarzają wybiegnięte warzywa, jak na przykład słoneczniki. No to bierzecie sobie taką sadzonkę, wyjmujecie ją z doniczki, oczywiście z całym korzeniem, no bo to jest ważne, akurat tego nie narysowałem, i sadzicie głębiej, tak aby liścienie były niewiele nad ziemią. Czyli jest ratunek dla rozsad. Teoretycznie można zrobić tak ze wszystkimi rozsadami. Dla pomidorów sadzenie jeszcze głębiej, po 2, a nawet 4 liście właściwe. Z pomidorów wytworzą się korzenie, co pozytywnie wpłynie na dalszy wzrost i plonowanie. No swoją drogą zrobiłem specjalny filmik o wybiegniętych pomidorach. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Ja uważam, że jakość sadzonki jest bardzo ważna. Przykładam się więc do tego, żeby była zrobiona bardzo dobrze. No i według mnie jak bardzo mocno sadzonka wybiegła, no to jest już gorsze jakościowo, ale to nie oznacza, że będą słabe plony. Szczególnie można posadzić głębiej arbuzy, bakłażany, cukinie, dynie, kabaczek, kiwano, melon, miechunkę pomidorową, ogórki, paprykę, Patisony, pomidory, rodzynek brazylijski, tykwę. Oczywiście szczególnie w przypadku warzyw dyniowatych, czyli tych ogórków, melona i tak dalej, nie zapominajmy o tym, żeby nie zasypać tego rozwidlenia, z którego wychodzą listki, czyli żeby te liścienie, żeby one były nad ziemią, a nie pod ziemią. Gdyby wyrosła mi taka bardzo wybiegnięta rozsada brokuła, brukwi, brukselki, jarmużu, kalafiora, kalarepy, kapusty, kapusty pekińskiej, no to bym jej nie posadził. Ale chodzi mi o taką bardzo wybiegniętą. Jak jest troszeczkę wybiegnięta, no to bym to posadził, no bo czasami tak się dzieje. Wiecie, no te, załóżmy, nie wiem, tak na oko 3 cm, 4, to jeszcze nie jest tak źle. No gorzej jak jest to, wiecie, nie wiem, z 8 czy coś, no to już jest według mnie kiepsko, ale oczywiście to jest wasz wybór. Ja w tym filmiku właśnie chciałem podkreślić, że rozsadę wybiegniętych warzyw można uratować. Jeśli to była wasza rozsada, jeśli jesteście do niej przywiązani do tych warzywek, no to spróbujcie tak jak ja właśnie powiedziałem. W przypadku wielu warzyw jest teraz bardzo dobry jeszcze termin, żeby sobie albo wysiać nasiona, albo sobie kupić gotową rozsadę, więc to też jest dosyć dobry wybór. Tu już wybór należy właśnie do Was. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Krótki filmik, ale myślę, że bardzo przydatny, bo dużo osób się właśnie pytało o te wybiegnięte warzywa. Co robić, czy można to sadzić, czy nie. Można, posadźcie właśnie trochę głębiej i powinno być dobrze. Pozdrawiam.